Siema, śmigamy sobie właśnie trasą, jaką będą lecieć kolarze podczas czwartego etapu siedemdziesiątego Tour de Pologne. Tu lecimy właśnie na rondo katowickie i zaraz odbijemy w lewo na pętlę słoneczną, gdzie również będzie premia górska. Tu jesteśmy pod spodkiem właśnie.
Bo inaczej się nie dogadamy. Wy mówicie więcej, wy mówicie niższa, wy mówicie... Skandia! Doskonale, jeszcze jedna próba. Skandia!
Tu mamy końcówkę wszystkiego.
Teraz dla ciebie zadanie. Czapeczki Czapeczki oryginalne, najkowate. Jedna tutaj, daleko rzucaj. Koszulki oryginalne. Czekamy na kolumnę reklamową, która za chwileczkę pojawi się tutaj.
I teraz jedziemy na pętlę. Jak nam się uda wytrwać do końca filmiku, to sobie również z niej zjedziemy. Póki co nikt nas nie zatrzymuje. Jak widać, mamy kolarza po prawej stronie, po lewej stronie. Więc jest droga wolna, możemy sobie spokojnie po niej śmigać. Tu są banery reklamowe. I lada moment wtedy będą już przejeżdżać kolarze. Taki podjazd. Szczerze mówiąc, ciężko się rower prowadzi, jedną ręką filmując. No cóż. Tu się raz jeszcze pokażę wszystkim. Rowerek. Jesteśmy już na, przy ulicy Katowickiej, skrzyżowanie Korfantego z Katowicką. I tu będzie górska premia Taurona. A ja zaraz będę kończył nagrywanie. Dojedziemy tylko do premii górskiej. O. I już. I wygrywamy premię. Dobrze się bawiąc oczywiście. Plus jest taki, że nie mam konkurencji. I choćbym nie wiem, co miał zrobić. I tak przyjadę pierwszy na tą premię. No. Tu jest zakręt jeszcze w prawo. I będziemy lecieć ponownie na Aleję Korfantego. Tylko że będziemy przejeżdżać przy spodku. I taką rundę właśnie kolarze będą pokonywali cztery razy. Tu zakręcamy. Kilometr do mety. I sobie zaraz jedziemy. Najpierw wykręcimy jeszcze.
Tu następuje zwężenie. Tu będzie odcinek już powoli sprinterski. Sobie lecimy zaraz bieg i zaczniemy zjeżdżanie. Już może nawet wolniej, byle było coś widać na filmiku, bo nie ma co się ścigać, bo nie ma się z kim ścigać. Raz jeszcze ulicę Korfantego. Uwaga. Proszę. Okay. Jak było widać, ludzie potrafią wejść idealnie pod koło. No ale niestety tego już nie zmienimy. No i lecimy dalej. Tu się wszystko powoli będzie kończyło. Tu mamy satelitę, tak zwaną małą halę spotkań, gdzie przeważnie odbywają się mecze H C G H S Katowice hokejowej drużyny. No i wystawy psów, inne jakieś zabawy. A teraz dojeżdżamy właśnie na metę tegorocznego finiszu. Uwaga, mijamy ładne panie na deskorolkach i kolega na rowerze.
Dziewczynka w Tour de Pologne.
Uwaga!
Mamy cztery osoby i tylko jedną minutę czasu.
No i powoli kończymy właśnie rundę.
Bardzo proszę o muzykę.